Nazywam się Marta Brzeszczak. Od 2 lat przyjeżdżam na stację w okresie foczej rehabilitacji. Pomagam tutaj trenerom w opiece nad wszystkimi foczymi maluchami, które zostają znalezione na plaży. Przygotowujemy im posiłki, zajmujemy się zabiegami medycznymi. Praca tutaj jest pracą ciężką zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Jest bardzo często w stresujących warunkach, ponieważ foki są dzikimi zwierzętami, często z różnymi schorzeniami, które cierpią i które są agresywne, więc wymagają również od nas empatii, zaangażowania. Nie są łatwymi zwierzętami, aczkolwiek robimy wszystko, żeby zminimalizować ich stres. W tym roku moimi ulubionymi maluchami jest Granda i Borka. Są to dwie samiczki. Były malutkie, jak do nas przyjechały. W tym momencie już ich proces rehabilitacji idzie ku bardzo dobremu, przybierają na masie, ich schorzenia się bardzo dobrze leczą i myślę, że w najbliższym czasie będzie można im zwrócić wolność.